Nie, nie jest kolorowo, ani dla emerytów, ani dla młodych.
Proszę pana, emeryty to jakoś to dadzą radę i wie pan.
Jakoś sobie poradzą.
Ale najgorzej to chodzi o młodych, takich jak pan czy innych.
Skromni będą mieć. Kolej.
No bo jak dzisiaj pójdzie do pracy, zarobi parę złotych i zapłacić mieszkanie, proszę pana, albo jak są na lokatornym, a lokatorne ile dzisiaj trzeba płacić?
A jedzenie, rachunki, jakieś wakacje, ubranie, no wszystko, dzieci.
No i z czego? No a jedzenie inne. I oprócz tego, że zapłaci lokatorne odstępne tam ileś, to jeszcze, proszę pana, trzeba zapłacić za światło, gaz i wszystko.
No same rachunki mu nie wystarczy z tej pensji.
No. A to jest wszystko drogie, no i taka prawda.
A mamy na to wszystko pieniądze tak rozdawać? Jak pani myśli? Nie za dużo kraju?
Nie wiem, skąd one to biorą. Żeby to nie było tak, proszę pana, jak było kiedyś w Grecji, że jeszcze będą nam później zabierać z emerytury. Na, no bo skąd tych pieniędzy dobierać? No niech mi pan, proszę pana, dała ludziom pracę, żeby, bo niektórzy są tacy, to chcą pracować, żeby miały jakąś dobrą pracę, żeby godnie zarobiły, żeby, a nie dzisiaj, proszę pana, ile jest młodych małżeństw, są na lokatornym, z takich kupić sobie mieszkania.
Czy godne zarobki, godna praca? Stać młodych teraz na mieszkanie?
Oni sami wnieśli bez potrzeby.
To komu, komu dawać te osiemset plus w takim razie? Komu?
A takim ludziom, którzy pracują, żeby pomogły dzieciom, żeby mogły się uczyć, mogły studiować, a nie, na, nie robią.
Potrzebującym chociaż też dajemy? Jak ktoś nie może iść, wyjątki.
Takim, którzy, bo na przykład znam takich ludzi, co pracują, to proszę pana im dać, żeby miały na te dzieci, kurde, ale nie tym nie robią.
Tak.
Moim zdaniem to jest źle rząd robi.
A mamy na to wszystko pieniądze tak rozdawać? Jak pani myśli? Nie za dużo kraju. Drukują według pani? Drukuje rząd pieniądze czy nie?
Nie wiem, proszę pana, w tej sprawie, bo
A rząd ma swoje pieniądze? O tego zacznijmy. Według pani. Ma rząd swoje pieniądze czy nie?
nie wiem, tego nie, tego nie powiem, bo proszę pana nie.
Czy z podatków to bierze pani? Od pani.
Skąd oni to zabierają, to nie wiem, tak na wszystkich dają. Sołtysom, czysta, tym, tamtym, tamtym. Nie wiem, proszę pana, co to się robi, skąd to zabierają.
Tak, tak jak się, jak się człowiek przygląda i spojrzy wstecz, to tak, to podejrzewam, że to musiała być afera za aferą z, z uwagi na to, że e, e, nie było pieniędzy dla ludzi.
Mówili, że nie ma, nie ma pieniędzy, nie będzie.
Proszę mi, nie, pieniędzy nie ma i nie będzie.
Tak, Rostowski mówił.
Dokładnie, pieniędzy nie ma i nie będzie.
A teraz jest na wszystko. Jak to jest możliwe?
No właśnie ja nie wiem, jak to mogą robić uczciwi ludzie, bo to są uczciwi ludzie, proszę pana. Robią w ten sposób, że starcza i, i na inwestycje.
Jest różnica.
No oczywiście, że tak, proszę pana, nie ma porównania w ogóle. Nie ma w ogóle porównania.
A to w kraju jaka największa inwestycja? Mierzeja, no nie wiem, ten tunel.
No proszę pana, Mierzeja to jest super sprawa.
Super.
Super sprawa. Lepszej być nie mogło. Byliśmy uzależnieni, chcieli to nam pozwolili, a nie chcieli, to nie pozwolili. Płaci, musieliśmy za to płacić, podejrzewam, bo tego nic za darmo nie, nie da. A teraz ta Mierzeja, proszę pana, port, port lotniczy.
O właśnie, pan lotniczy, też pani zadowolona z tego jest?
Oczy, oczy, oczywiście jestem jak najbardziej za. Przekop, przekop tam, pod, tam na zachodzie, co był też.
No wiem, no też, też dobry, dobra inwestycja.
Oczy, oczywiście, proszę pana.